Cześć, witajcie w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj obornik u królików. Jak widzicie, jest tu samczyk miniaturka. Wyjmę go i włożę do zastępczej klatki. O. Widzicie, trochę ma oborniku. Ja wywalam takim. Tak jest dobrze, bardzo dobrze wywala. Teraz trochę tak będę ruszał tą kamerką, bo akurat wywalę, nie wiem, chyba wszystkie klatki, nie wiem, ile mi to zajmie. O. Tak, żeby te ruszta były trochę przepchane, jak będą sikać. Tak przepchane, żeby mógł się... Hop. Samczyk ma już wysprzątnięte. Włożę go teraz. Dalej. Samiczka miniaturki. Nadal do sprzedania. Pisać. Jak coś. Samiczka zdrowa. Nie ma jakichś tam chorób. Nie miała w ogóle. No to tak trzeba. Trochę będę ruszał tą kamerą, jak wam już mówiłem. No ale cóż. O.
Tak do... Nie wiem, do ile tam... Nie wiem, czy lubicie długie filmiki, czy krótkie. Jak coś, to piszcie w komentarzach, jak lubicie filmiki. Czy długie, czy krótkie. Ja będę się starał wam albo długie, albo krótkie robić. Tylko musicie napisać, żebym wiedział, co właśnie robić. Tak, tak. Przepraszam jeszcze raz, że tak biorę i ruszam kamerką. No ale cóż, jeśli chcecie filmik, to tak będę chyba go nagrywał. Troszkę. Na razie nie ścielę. Potem będę im ścielił. O, nie mogę dwoma rękoma brać ten. Samica miniaturki. Wykociła się, uchowała dwa. Miała sześć. O, tak ją trochę zrzuciłem. <laughs> Trochę rzuciłem, jak to nic się nie stało. Jak widzicie, karmidła się spisują bardzo dobrze. Jak na razie, no myślę, że nie będę ich obgryzać. Nie wiem, może tak, może nie. Nie jestem jeszcze pewien. Trochę obornika jest u niej akurat. No, trochę jest. O. No, trochę słomy tutaj wywalę.
Przeczyszczę. O. Jak mówiłem, samiczka tamta, biała jest na sprzedanie. 20 zł. Zdrowa, pełna energii. To trochę mnie śmiała, jakby trafiła do innego właściciela. Na pewno by się rozchmurzyła. Jeszcze nie była zakacana. Nie była jeszcze właśnie. Ale pewnie by uchowała. Tą samicę na razie nie będę sprzedawał. Chodź tu, chodź. Na razie nie będę sprzedawał, bo dobrze chowa. Dwa uchowała. Nawet się dobrze nawet uchowała. O. Mój piesek Rambo. Dałem mu tak na imię, dlatego że oglądałem taki film Rambo. Tak jakoś dałem na imię. Nawet ładnie. Ta samica też nie będzie sprzedawana. Zostawiam na zimę. Już chyba będzie dożywocia. Nie wiem, może jeszcze samczyka, miniaturkę sprowadzę, ale to jeszcze nie jest tak na pewno pewne. Ale chyba nie. Trochę muszę tutaj wygarnąć. Paśniki, znaczy karmidło bardzo dobrze się sprawdzają. Tutaj już trochę no jest. Zaraz trzeba to wywieźć na gnój. Może zrobię nie, jeszcze muszę zrobić, może zrobię, nie wiem, ale jeszcze zrobię IQ. IQ jeszcze zrobię, nie wiem. Piszcie, jak to się nazywa, pytania w komentarzach. Na pewno wszystko czytam, na pewno robię. Jeśli trochę gnoju jest. Nie jest mało. Pierwszy raz wywalam paśniki. Jak są paśniki, to pierwszy raz wywalam. Jak paśniki to nówki sztuki. Pierwszy raz wywalam.
Tak, trochę tak się... O, samice. Na pewno samice. Te dwie będą zakacane, te miniaturki będą zakacane na styczeń. W styczniu je zakocę. Myślę tak, żeby w styczniu je zakocę. I będzie git chyba. Żeby chowały wszystkie. Muszę się trochę znowu zapoznać. U mnie to już trochę lodu jest. Zrywam tak z klatek tego lodu. Trochę za bardzo. Za chwilę do was wrócę. Za chwilę, zobaczcie. Już jestem. Musimy przestawić taczkę. Samiec nowozelandzki. Trochę już przypasł się. O, ciężki trochę, ale cóż. O, trochę się przypasł. Trochę większy, grubszy. U niego to obornik jest bardzo, ale to bardzo wielki. O, Jezu, nie mogę sięgnąć. Sami zobaczcie. Jest nawet duży. No przepraszam, że tak majtam kamerą. O, jeszcze przepraszam za mojego psa, bo ktoś chyba przyjechał. Tak, tak, przyjechał ktoś. Chyba pan z bułkami. Nie jestem pewny. Więc zadawajcie. IQ zrobię.
Może trochę częściej nie być. Tak do 15 minut wam nagram. Przepraszam, że będzie taki długi. Będę się starał mniejsza, ale no ten odcinek, no jak jeśli chcecie zobaczyć, jak wygląda u wszystkich obornik, to musi trochę powstać. Trochę, no musi trochę więcej zająć czasu. O, przepraszam, że palec wsadzam. Ja nagrywam na komórce Prestigio. Jest to bardzo dobra, bardzo dobra firma. Nie narzekam akurat. Jakość jest nawet dobra, ale myślę, że będę teraz czymś innym nagrywał, nie jestem pewny. Trochę u mnie zimno troszkę. Teraz nie nalewam wody królikom, bo by zachorowały, dlatego tak, bo w ogóle i tak bym zamarzła, i tak bym zamarzła. Niepotrzebne mi. O Jezu. Cicho. O, trochę mi się wierzga. No ale cóż, już wsadzę w klatkę. Zamykamy. O. No już trochę jest obornika. O. Teraz lecimy do nowozelandzkiej czerwonej samicy. Mam dwa nowozelandzkie. Jeśli ktoś by pochodził z Mazowieckiego, pisać, kto ma na sprzedanie nowozelandzkie czerwone. Akurat czerwone tylko będę hodował, mieszańce i miniaturki tam. Teraz dwie samiczki będę hodował miniaturki. Miniaturki nie można mi powiedzieć, że one są nieopłacalne. Sprzedałem już kilka i się cieszę, bardzo się cieszę, że choć mi się sprzedały. Pierwszy raz miał wykoty samica. Jedna miała już więcej wykotów, chyba dwa z moim. To chyba dwa. Chyba dwa miała. O. Trochę będzie. Trochę będzie.
Będzie trochę czasu na tym filmiku. No nie wiem, jak wolicie te filmy, czy długie, czy krótkie. Lajkujcie jak coś, nie? W górę, kij w dół, jak wam się podoba. Nie wiem, jak wy uważacie. Teraz trochę tak zacząłem robić przy królikach, znaczy nagrywać wam. Nagrywać wam właśnie. Zacząłem, będą się ukazywać filmiki. Nie wiem. Nowy, na pewno w piątek. Ale także, no znaczy w piątek i sobotę, ale nie zawsze. Znaczy na pewno nagram w piątek lub sobotę. Albo jakbym miał dwa. Widziałem ostatnio nowozelandzkie czerwone. Pan chciał sprzedać dużo sztuk tam było, dużo, bardzo dużo. Chcieli sprzedać. No nie wiem, może kupię, ale jak coś, to wypiszcie. Nie zachęcam, bardzo zachęcam. No jeśli ktoś chce sprzedać, to może napisać. O, muszę trochę przesuwać to. O, samica mieszańca. Bardzo ładna, rośnie jak na drożdżach. Trochę była wtedy przygłodzona, bo jeden pan ją tak trochę zagłodził. No ale cóż. Zagłodził ją trochę. No ale już mi tutaj żyje bardzo ładnie. Ten, nie dlaczego, ale ten pan trzymał wszystkie razem króliki, a wszystkie samice razem. Te samice to nie wiem już, chyba tak w wakacje one już były. Policzyć, nie? Gdzieś ze 6 miesięcy mają, może trochę więcej. Nie wiem, może więcej. W wakacje już były, już były przed jeszcze trochę wakacjami. No, o to gdzieś tak 6 miesięcy. Już trochę tak zamieniłem się, jak powtarzam, zamieniłem się z kolegą. Z tym panem. Zamieniłem się. Tak naprawdę to mój kolega, ale no cóż, mówi o nim pan. <laughs> A i co?
Zachęcam do oglądania moich filmików. Jeśli ktoś jeszcze nie zasubskrybował, to niech zasubskrybuje. Przepraszam, że ten film będzie taki trochę długi, bo już 18 minuta i 4-5 sekund już. No ale cóż. O. Przyniosę samicę, przyniosę. Trochę. Może widać, może nie. Przyniosę samicę. Moje kaczki. Samice się trochę już przyzwyczaiły do moich klatek. Ale no, ła. Jeszcze trochę tak się trochę boi. Samiczka. Idź. O. Jak powtarzam, dwa nowozelandzkie. Dwa nowozelandzkie. Dwa mieszańce i cztery, jak to się nazywają, miniaturki. Cztery miniaturki. A, jeszcze miałem wynieść. To też już jest. A dużo je, bardzo dużo je. To bardzo mnie cieszy, bo wiem, że nie jest chora. O. Mnie to cieszy, bardzo mnie to cieszy, bo wiem, że nie jest taka. Obornik. Trochę trzeba oborników wywalić. Tak, ja tak obornik wywalam co tydzień. Zawsze. W zimę jeszcze nie miałem tych królików, ale teraz już mam. Jeszcze w zimę. Znaczy w zimę. W zimę miałem biało-czarnego samca z miniaturkę. Miałem wszystkie miniaturki w zimę. Jednego miniaturkę już, jedną miniaturkę sprzedałem. No, jedną miniaturkę sprzedałem i z dwoma się zamieniłem. Właśnie te miniaturki już były na zimę, ale trwały mi zimę, ale już chciałem większe, już chciałem nowozelandzkie trochę. Najpierw nowozelandzkie i nowozelandzkiego belgijskiego kupiłem. Razem je kupiłem od innego hodowcy.
Razem u jednego hodowcy kupiłem. Przepraszam, że tak wciągam gilę, jakby to tak ująć. Ale przeziębiony trochę jestem. O Jezu, tu ciężko. To pchałem. Bardzo samice się wypróżniają, że ojeny, ojeny. No już 21 minuta i 40 sekund. Przepraszam, że ten film jeszcze raz tak... Przepraszam, że ten film jest taki długi, no ale co poradzić. Wysprzątałem u wszystkich. Wysprzątałem u wszystkich samice. Cieszą się. Następny filmik to myślę, że będzie ścielenie słomy królików. No nie wiem, jeszcze zobaczę. Nowozelandzka. Nowozelandzki. Dobra. Jeśli wam filmik się spodobał, dajcie suba, łapkę w górę. Zachęcam do komentowania mojego kanału. Bym chciał teraz więcej trochę osób mieć, bo jak widzicie, teraz mój kanał spadł w dół i robię filmiki, już więcej tak filmików. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, łapka w górę, łapka w dół. Jeśli wam się podobało, to łapka w górę, jeśli nie, to łapka w dół. Mówcie, co robię źle, co robię dobrze. Cześć. Pa.